Zabawa, nauka i pierwsze spotkanie ze szkołą. Tak wyglądały dni otwarte w Szkole Podstawowej numer pięć imienia Marii Konopnickiej w Sędziszowie Małopolskim. Placówka zaprosiła dzieci z przedszkola na osiedlu Wolica Ługowa i ich opiekunów, pokazując, że szkoła to nie tylko ławki i podręczniki, ale też pasje, relacje i dobra atmosfera. Kolorowe korytarze, uśmiechnięte dzieci i mnóstwo atrakcji. Tak trzydziestego stycznia wyglądała szkoła podstawowa numer pięć imienia Marii Konopnickiej w Sędziszowie Małopolskim. Placówka otworzyła tego dnia swoje drzwi dla najmłodszych, głównie przedszkolaków z Wolicy Ługowej. Była to okazja, żeby zobaczyć szkołę od środka, poznać nauczycieli i przekonać się, że nauka może iść w parze z zabawą. Skąd w ogóle pomysł na takie wydarzenie i dlaczego szkoła postanowiła wyjść do lokalnej społeczności?
Ten pomysł zrodził się w głowach moich pracownic, nauczycielek, które stwierdziły, że trzeba wyjść do ludzi z naszą ofertą, zapromować naszą szkołę w środowisku lokalnym, żeby nie była kojarzona tylko z zamkniętymi drzwiami i stricte nauką, żeby ludzie mogli przyjść, zobaczyć, jak jest w środku, nie tylko na wywiadówce, ale zobaczyć właśnie klasy, wystrój. Tutaj panie zaprezentują to, czym się zajmujemy, jakie zainteresowania rozwijają wśród dzieci. Chcemy przez to spotkanie z przedszkolakami pokazać im, że szkoła to nie tylko lekcje, system klasowo-lekcyjny, ale to również zabawa, żeby im te, to przejście z przedszkola do szkoły, że tak powiem, pokazać w lepszym świetle, a nie tylko, że jak pójdziesz do szkoły, to się będziesz uczył. Nie, szkoła to nie tylko nauka, ale to no, w zasadzie przede wszystkim nauka, ale też nauka przez zabawę i rozwijanie swoich zainteresowań. Oferta jest, że tak powiem, bogata, specjalistów mamy, że tak powiem, w każdej dziedzinie. Klasy nieliczne, jest to atutem, gdyż nauczyciele ma, mają dostęp, że tak powiem, bezpośrednio do każdego ucznia, więcej mogą im czasu poświęcić. I to jest właśnie ten atut, że można się czuć jak w domu rodzinnym.
Dni otwarte to nie tylko rozmowy z dyrekcją, to także pokazy, warsztaty i występy przygotowane przez samych uczniów. Dzieci mogły wziąć udział w zajęciach plastycznych, matematycznych, zobaczyć doświadczenia w pracowni chemicznej, a także obejrzeć przedstawienie inspirowane twórczością patronki szkoły.
Gdy ktoś zbłądzi, to trąbimy tru tu tu, tru tu tu. Gdy ktoś senny, to uśpimy lu lu lu, lu lu lu. Gdy Ktoś skrzywdzi krasnoludka, ojojoj, ojojoj, to zapłacze nie zabudka, ajajaj, ajajaj.
Celem zorganizowania Dnia Otwartego w naszej szkole było pokazanie właśnie możliwości edukacyjnych naszej szkoły. W może taki troszkę innowacyjny sposób zorganizowane to zostało. Chcieliśmy pokazać właśnie, jak nasza szkoła funkcjonuje, dać możliwość spotkania z nauczycielami, z dyrekcją, pokazanie szkoły, pokazanie pracowni. Również nasi uczniowie bardzo chętnie chcieli się zaprezentować właśnie w przedstawieniu. Poszliśmy troszkę tak w stronę patronki tutaj naszej szkoły, Marii Konopnickiej. Są różnego rodzaju warsztaty plastyczne, matematyczne, informatyczne, muzyczne, tak żeby dzieci miały możliwość zobaczyć szkołę może z troszkę innej strony niż taka wyobraźnia, że jest to już ta ławka, prawda, typowe lekcje. Szkoła ma dużo szerszą ofertę. Lubimy bardzo innowacyjne rozwiązania, stąd też myślę, że jest to jeden z sposobów, tak? Właśnie innowacja taka została wprowadzona. No mówię, tak jak wcześniej wspomniałam, oferta edukacyjna, zaprezentowanie, możliwość spotkań z dyrekcją, z nauczycielami, możliwość zobaczenia klas, zobaczenia całego obiektu szkoły tak naprawdę.
Dla wielu dzieci to pierwszy krok w stronę szkolnej przygody. Organizatorzy chcą przełamać stereotyp, że szkoła musi być stresująca. Tutaj stawia się na przyjazną atmosferę, zabawę i rozwijanie zainteresowań, a ważną rolę w życiu placówki odgrywają także rodzice. Jak z perspektywy mamy wygląda nauka w piątce? Zapytaliśmy przewodniczącą Rady Rodziców.
Moje dzieci czują się tutaj dobrze, swobodnie. Nauczyciele y, mają bliższy kontakt, ponieważ do każdego podchodzą indywidualnie. Jako Rada Rodziców organizujemy dużo dla dzieci konkursów takich, które ich czegoś uczą. Organizujemy różne takie warsztaty. Na przykład w tamtym roku robiliśmy warsztaty, jak się, jak się robi świece, jak się robi listy dla dzieci, pieczątki. Nauczyciele też edukują ich w innych kierunkach. Mamy też spotkania z różnymi bardzo ciekawymi ludźmi. Współpracujemy z samorządem szkolnym przy organizacji zabaw choinkowych, Dnia Dziecka, Dzień Chłopaka. Współpracujemy ze Stowarzyszeniem Rotunda tutaj w Kawęczynie, a także z, z klubem sportowym Progres.
Szkoła na osiedlu Kawęczyn to nie tylko miejsce nauki, to także ważny punkt na mapie lokalnej społeczności, centrum spotkań i wspólnych inicjatyw.
Szkoła Podstawowa numer pięć na osiedlu Kawęczyn jest to takie centrum życia kulturalnego i miejsce spotkań też dla nas, dla naszych dzieci. Większość dzieci właśnie z Kawęczyna chodzi do tej szkoły, albo rodzeństwo kiedyś chodziło.
Więc jest to miejsce, gdzie się wszyscy spotykają i też wszyscy bardzo dbamy, żeby ta szkoła dobrze funkcjonowała. Jeżeli tylko możemy, to wspieramy działania szkoły, nauczycieli, ponieważ to jest miejsce, gdzie nasze dzieci zdobywają edukację tak naprawdę i spędzają bardzo dużo czasu.
Co wyróżnia tą szkołę na tle innych w regionie?
Możemy się pochwalić tym, że nasza szkoła jest szkołą bardzo małą. Mamy poniżej setki dzieci. Dzięki temu dzieci uczą się w klasach bardzo małych, siedmiu, ośmiu, dziesięcioosobowych. Mamy, chociaż przez ostatnie lata te klasy są coraz liczniejsze, ponieważ ostatnie roczniki to są klasy piętnasto- i dwudziestoosobowe, ale dzięki temu, że te klasy są takie bardzo malutkie, to dzieci mają taką ekskluzywną, myślę, edukację. I też dzięki temu nasza szkoła od osta- przez ostatnie lata ma bardzo wysokie wyniki egzaminów ósmoklasisty. W tamtym roku szkoła miała najlepsze wyniki egzaminów ósmoklasisty w całej gminie. Dzięki takiej formie edukacji dzieci z tej szkoły dostają się do najlepszych liceów, najczęściej w Rzeszowie. Ja też sobie pozwoliłam zrobić statystyki, gdzie dzieci dostają się bez problemów do najlepszych liceów w Rzeszowie, szkół prezentek, do drugiego L O, do szóstego L O, tak samo uczęszczają, do, bez problemu dostają się do szkół w różnych takich prestiżowych liceów. Więc ten poziom edukacji, którego owocem jest egzamin ósmoklasisty, najlepiej na przykład napisany w tamtym roku w całej gminie, jest dowodem na to, jak ważna, jak profesjonalni są też nauczyciele w tej szkole, jak dzieci są zaopiekowane i dobrze wyedukowane.
Profesjonalna kadra, współpraca z instytucjami, wycieczki, projekty i indywidualna opieka, także nad dziećmi ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi. To wszystko sprawia, że uczniowie czują się tu bezpiecznie i swobodnie. A jak swoją szkołę widzą sami uczniowie?
Uważam, że szkoła jest jedna z najlepszych tutaj w naszej gminie i na Podkarpaciu, w województwie. Zapraszamy wszystkich uczniów. No i fajne panie i wszystko jest w jak najlepszym stanie w naszej szkole.
Bardzo fajna szkoła, fajni nauczyciele. Można z nimi fajnie pogadać. Dzisiaj tutaj też fajny występ. Dzień piżamy, więc polecam.
Najlepsi nauczyciele, najlepsze oceny, najlepsi uczniowie.
Dni otwarte w szkole podstawowej numer pięć pokazały, że edukacja może być bliska, przyjazna i dopasowana do potrzeb każdego dziecka. Spotkanie zakończyło się wspólnym poczęstunkiem na szkolnej stołówce, a wielu małych gości wychodziło stąd z uśmiechem i pierwszymi marzeniami o szkolnej przygodzie.